Więc cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zaczęliśmy sobie od puszczenia kurek, otworzenia kurnika, no ale widzicie, dostały teraz trochę ziarna, no to na razie z niego nie będą wychodziły. Tak, tak, pozabijajcie się, a później wszystko jest i tak wokoło karmidła rozsypane i niezjedzone. No, tak to jest, no. Wczoraj widziałem, że zjadły do końca, także zabrałem im te karmidło, napełniłem je, no i dzisiaj, jak widzicie, dopiero było wstawione. Przed chwilą również nalałem im wody, także teraz sobie tutaj trochę posiedzą. Może jakieś jajka się dzisiaj pojawią. Ostatnio dość ładnie było przez 3 dni chyba, po 6 jajek codziennie, także fajnie, fajnie, fajny wynik. Piękne te kogutki wyszły, piękne. Tak, wy też jesteście piękne, wam nie ujmuję. Wystawiłem jednego z nich na OLX, dodałem ogłoszenie. Jeszcze się nikt nie zgłosił. No nie liczę na to, żeby szybko ktoś był zainteresowany, ale jest tam informacja, także może do końca roku ktoś do mnie jeszcze przedzwoni. Co tu się dzieje? Nie dziobiemy się. Jak zazdrościsz? Zjedz sobie, masz wolne. Odgonił kogutka poprzedniego od karmidła, a sam tutaj nie je. To zazdrość. Także ogłoszenie wkleję wam w linku pod tym filmem. Będziecie sobie mogli zobaczyć co i jak. Oczywiście cenę wystawiłem za 60 zł, ale będzie ona do negocjacji. Myślałem, żeby co najmniej tak 50 za niego wziąć. Także teraz dałem 60, żeby jeszcze w razie czego komuś spuścić, to wiecie, zawsze inaczej będzie brzmiała rozmowa. To co, może teraz przejdziemy do królików, do głównego tematu tego odcinka. O właśnie, świeża woda, ładnie, ale piękny ten kogucik tak samo wyszedł. Ubarwienie tych piórek, takie pomieszane, piękne. Mi się bardzo podoba, no ale cóż, nie będzie można go zostawić. Może uda się go gdzieś komuś sprzedać, no jak nie, no to Będzie na rosół. No co wy to? Ja już wstałem, nie musicie mnie budzić cały czas. Jakoś, gdzie on jest? Miniorek już chyba wyszedł. Ale miniorek tak nie pieje. Kilka razy dziennie i to mu wystarczy. No nie wiem, może 4 razy. A te goście, no to nie wiem, 4 razy na 15 minut chyba pieją. Nic innego w życiu nie robią. Czasami nawet tak dokładnie nie jedzą. One wychodzą z kurnika, biegną gdzieś na dwór sobie spacerować. I właśnie tutaj mają przygotowane takie miejsce. Jest taka podstawka sypana tutaj pszenica. I sobie przychodzą coś tutaj podjeść, bo inaczej to by nic nie jadły. Później wracają do kurnika i idą na grzędy. To co? To teraz przechodzimy do hodowli królików. Nie było daleko. Zresztą dotarliśmy szybko do hodowli królików. Jak widzicie, przygotowałem już sobie konewkę, marchew, także dostaną za moment. Muszę tu im wodę uzupełnić, bo ostatnio w końcu przyszły pierwsze znaki zimy. Koniec listopada. Przymrozki się pojawiły. Także im te poidła pozamarzały, ale i wczoraj, i dzisiaj już było na plusie. Także można tutaj teraz im dolać, żeby mogły się napić. No, to może wam pokażę. Jeszcze będzie coś widać. Ugryzła mnie ta samiczka tutaj. Widzicie takie dwa ślady na tym palcu? Teraz już może zeszły, bo to było tydzień temu. Ale kurde, no, co ty to? Sypałem jej jęczmienia do karmidła i złapała mnie za palca, no. Widzowie tam pisali, że jest prawdopodobieństwo, że może być w ciąży. No bo w sumie to, co ona teraz robi, to tak jakby były te objawy, że jest kotna. No ale zobaczymy, tak jak mówię, kiedy ją dopuszczałem, to nie widziałem, żeby samiec ją pokrył. Ale jest cień prawdopodobieństwa, bo wtedy jeszcze gotowałem ziemniaki dla kur. I pewnie musiałem odejść tam, podłożyć pod ognisko, no i opuściłem to swoje stanowisko, którego się nie powinno opuszczać. I wtedy może samiec coś podziałał, ale nie wydaje mi się. Chociaż zobaczymy. Również tydzień temu posprzątałem tutaj w komorach u królików, także mają teraz czyściej. Porozkładałem również niektóre króliki troszkę do innych komór. Tutaj porozdzielałem, były dwa samce. Tutaj zostały jeszcze dwie samiczki. Mają mniejszą komorę, także jeszcze je rozdzielę, ale na razie tutaj została mi jedna wolna komora, którą sobie chciałem zostawić tak zapasowo. No chyba to słowo będzie pasowało, w razie jakby mi była potrzebna. Tutaj też są dwa samce. Niby się atakują, ale jeszcze nie jest aż tak źle, także mogą sobie siedzieć razem. Chyba że się sytuacja pogorszy, no to wtedy będę musiał je rozdzielić.
I co? Mamy zakoconą tę samiczkę. Udało mi się jeszcze dopuścić tę samiczkę i przedwczoraj ta z dołu dała się pokryć samcowi, także połowa sukcesu za nami. Jeszcze zostały nam trzy samiczki, chociaż nie wiem, czy z tych tutaj coś będzie, bo one są z ras dużych i jeszcze nie mają odpowiedniego wieku do dopuszczania, ale mogę próbować. Jeszcze sobie dzisiaj... A, tę samiczkę udało mi się dopuścić, więc dopuścimy sobie tę, przepraszam. Moja pomyłka. Obie są czarne, no ale dopuszczałem tamtą. Ta ma biały nosek, białą kropkę na barku i na łapkach, także się odróżnia, nie? Spróbujemy również sobie ją dopuścić do samca. Może akurat dzisiaj to będzie ten dzień. Co, jabłko ci nie smakuje? Tak mało dostałeś, jeszcze nie zjadłeś. No nie bój się, co ty? Nikt ci krzywdy nie chce zrobić. No, a ty też spokojnie. No, nic z tego chyba nie będzie. Ucieka samiczka. Także nie powinniśmy jej dalej stresować, no ale jeszcze zobaczymy. Bo ta poprzednia, co ją dopuszczałem, czarna też zrobiła dwa kółka wokół komory i samczyk ją pokrył. Później jeszcze dwa razy, także powinna się wykocić. No ale ta chyba nie. Ta jeszcze potrzebuje trochę czasu. Także ci go damy. Masz tutaj sobie. Spokojnie. Jest sobota rano. Ja za moment wyjeżdżam. Jeszcze wiecie, na co dzień mało mi nauki, to jeszcze wziąłem się za douczanie w weekendy. Także muszę później wyjechać. I po południu jak wrócę, także jeszcze królikom dam siana, bo widzę, że mają mało. No i słomy muszę im uzupełnić, bo jak było sprzątane tydzień temu, wtedy im dawałem tę słomę, no to już trochę tutaj się ona uległa. Trochę przegryzły oczywiście, przekopały, także dołożę im tej słomy. Zaraz naleję wody do poideł i dostaną po marchewce. A w sumie tamten samczyk ma już jabłko. No, dobra, to zrobimy coś takiego. Masz marchewkę. Widzę, że jabłko ci nie smakuje. Zabierzemy, jeszcze jest w miarę dobre i damy komuś innemu.
Trzymajcie tutaj. Wy zjadłyście, widzę, ostatnio wszystkie dostały. O, wyjedzone jęczmień, także też trzeba będzie im uzupełnić. Bo w sumie dwa ich jest w komorze, to sobie z takim karmidłem dają radę. Macie jeszcze to. I do potem. Jeszcze wody im wam zaraz doleję. Proszę bardzo. I ano macie jeszcze to. Co wam będę żałował? Trzeba to zjeść, bo w piwnicy już się psuje. Była kupiona umyta, także wiecie, umyta się szybciej psuje. Ale już niedużo zostało, chyba 4 worki, a miałem 10. Macie tutaj i jeszcze trochę. Jest was tutaj 3, to na pewno zjecie. Żeby tylko nie zadeptać, dobra? Jak będzie zadeptane, to nie dostaniecie później. Ja tutaj sobie nakarmię resztę, bo mi się coś nie zgrywa w tej jednej komorze. Nakarmię sobie resztę i widzimy się za moment. A ty co, to nie jesz? A coś tu pozgryzłaś, ale chyba wstydzisz się do kamery, co? Nie bój się, nie ma czego. O proszę. Jak zajadają, jeszcze trzeba zdjęcie na miniaturkę zrobić. I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie. Zapraszam na mój fanpage na Facebooku. Link w opisie. No i co? Do zobaczenia, cześć!